Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Mateusz Ciesek.
Witam Państwa w czwartek trzydziestego grudnia. Sprawdźmy, co dziś w programie. W Zabrzu będzie można razem powitać Nowy Rok, między innymi przed Domem Muzyki i Tańca. Spotkanie świąteczne Stowarzyszenia Samopomocy Osób Niepełnosprawnych Zabrzanka.
Ja sama jestem przeszczęśliwa, że mogłam tutaj dzisiaj być.
Wielkimi krokami zbliża się Sylwester, noc, która jest końcem starego, a początkiem nowego roku. W Zabrzu będzie można ją spędzić na różne sposoby, by dobrze się bawić. W tym czasie pamiętajmy też o bezpieczeństwie swoim i innych osób, z którymi spędzimy ten wyjątkowy czas.
Już tylko godziny dzielą nas do tego momentu. Momentu nocy sylwestrowej. Ten czas na pewno będzie można spędzić pod Domem Muzyki i Tańca, gdzie od godziny dwudziestej trzeciej na scenie wystąpi zespół Żuki i wspaniała zabawa dla wszystkich Zabrzan. A jeśli ktoś chce powitać Nowy Rok w inny sposób, to z propozycją wychodzi Teatr Nowy.
Co roku staramy się przygotować na tę niezwykłą noc coś ekstra. Tak samo w tym roku zapraszamy widzów do naszego gmachu. Wymyśliliśmy sobie, że nowy rok powitamy z naszym spektaklem Scrooge opowieść wigilijna. Pomysł może nietypowy, aczkolwiek mamy już prawie pełną salę widzów. Prawie, ponieważ mamy jeszcze ostatnie wolne miejsca, więc jeżeli ktoś chciałby się z nami pobawić, to zapraszam serdecznie.
Bo chodzi o to, żeby się dobrze bawić, ale z głową, bezpiecznie. Uważajmy przy fajerwerkach i bądźmy czujni.
Zadbajmy o nasze telefony, dokumenty, ponieważ często właśnie w, w sytuacji, kiedy bawimy się w jakimś miejscu, które nie jest nam dobrze znane, gdzie nie znamy wszystkich osób, które z nami będą się bawić, dochodzi do jakichś drobnych kradzieży, więc pod tym kątem warto zadbać o swoje bezpieczeństwo.
I ważna informacja dla kierowców.
Osoby, które mają zamiar wsiąść za kółko po tym, jak bawiły się na zabawie sylwestrowej i spożywały alkohol, powinny dać swojemu organizmowi czas na to, aby ten alkohol został strawiony. W ten sposób unikną nieprzyjemnych konsekwencji. Pamiętajmy o tym, że alkohol połączony z kierowaniem pojazdem to może skończyć się dla nas nie tylko nieprzyjemnymi konsekwencjami karnymi, ale może też się też skończyć tragedią, ponieważ nasz czas reakcji jest opóźniony i możemy doprowadzić do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku.
Dlatego niech nowy rok zacznie się dla nas szczęśliwie, a szczęście, wiadomo, w dużej mierze zależy od nas samych.
Trwa okres spotkań świątecznych. Na jednym z nich spotkali się członkowie Stowarzyszenia Samopomocy Osób Niepełnosprawnych Zabrzanka. Było ono okazją do podsumowania projektu W zdrowym ciele chęci i pomysłów wiele oraz wysłuchania koncertu kolęd.
Stowarzyszenie Samopomocy Osób Niepełnosprawnych Zabrzanka działa od dwa tysiące czternastego roku. Od tamtej pory pomaga w rozwiązywaniu problemów osób niepełnosprawnych oraz ich integracji. Podczas spotkania opłatkowego członkowie stowarzyszenia podsumowali swoją działalność w kończącym się roku oraz złożyli sobie życzenia świąteczne.
To był trudny rok ze względu na pandemię. W sumie spotykamy się dwanaście lat, ale jedna wigilia nam odpadła ze względu na panujący COVID. Ale kiedy tylko restrykcje się zmniejszają, wtedy staramy się działać, staramy się spotykać, staramy cokolwiek robić, pomagać innym. Takie jest nasze zadanie i po to stworzyliśmy to stowarzyszenie, żeby sobie nawzajem pomagać, żeby się wspierać w trudnych chwilach. A te spotkania to są takie jedne z tych przyjemniejszych. No tak jak y, jesteśmy Stowarzyszeniem Osób Niepełnosprawnych, ale tak naprawdę są jeszcze seniorzy, są młodsi, są, w każdym razie wszyscy są chorzy, a połączyła nas tak naprawdę miłość do ludzi, pomaganie. To jest najważniejsze i takie motto naszego stowarzyszenia to nie jesteś sam.
Zanim zebrani usiedli do wspólnego stołu, wysłuchali koncertu kolęd w wykonaniu zespołu Foletti.
Ja sama jestem przeszczęśliwa, że mogłam tutaj dzisiaj być. Są osoby chore, których dzisiaj nie będzie z nami, ale tak samo wspieramy je i one się cieszą razem z nami, że myśmy się mogli spotkać. I bardzo się z tego cieszymy, wszyscy, cała nasza grupa, bo tak jak się, w sumie to samo święto Boże Narodzenie, to jest coś nowego, coś, co się rodzi. No i tak jak w naszym stowarzyszeniu, zawsze jest coś nowego, zawsze coś się nowego rodzi.
Spotkanie opłatkowe było jednocześnie podsumowaniem projektu W zdrowym ciele chęci i pomysłów wiele.
Projekt zakładał udział trzydziestu seniorów i w projekcie były wcześniej organizowane różne inne działania, działania takie nastawione na zajęcia z aktywnego spędzania wolnego czasu, czyli ćwiczenia, w tym ćwiczenia oddechowe z uwagi na sytuację, jaką mamy w kraju, czyli te zagrożenie covidowe.
Stowarzyszenie Samopomocy Osób Niepełnosprawnych Zabrzanka, które intensywnie działa na rzecz i wspiera potrzeby osób niepełnosprawnych, od dwa tysiące szesnastego roku ma statut organizacji pożytku publicznego.
Miejski Zarząd Dróg w Zabrzu wszczął postępowanie przetargowe na budowę przedłużenia Alei Wojciecha Korfantego na odcinku od skrzyżowania z ulicą Heweliusza do ulicy Brygadzistów. osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otwarte zostaną oferty wykonawców. Prace potrwają osiemnaście miesięcy od dnia podpisania umowy. Aleja Korfantego zostanie połączona z ulicą Tarnopolską i Brygadzistów poprzez budowę nowego odcinka drogi o długości około kilometra. Na budowę przedłużenia Alei Korfantego na odcinku od skrzyżowania z ulicą Heweliusza do ulicy Brygadzistów miasto Zabrze pozyskało trzydzieści milionów złotych w ramach programu inwestycji strategicznych Nowego Ładu. Celem inwestycji jest usprawnienie komunikacji poprzez odciążenie centrum miasta oraz udrożnienie ruchu na osi północ-południe. Zakres inwestycji obejmuje budowę przedłużenia drogi gminnej wraz z infrastrukturą towarzyszącą, to jest budowę chodników, ścieżek rowerowych, elementów ochrony środowiska, odwodnienia układu drogowego, budowę i przebudowę sieci uzbrojenia terenu oraz oświetlenia ulicznego i kanałów technologicznych. Jak co czwartek zapraszam Państwa na przegląd prasy. Przed nami Sylwester. Nowy rok możemy powitać w domowym zaciszu, na imprezie, w klubie, na balu w restauracji czy podczas licznych koncertów organizowanych przez samorządy. Jeśli jednak ktoś ma fantazję i odpowiednie fundusze na nowy rok, można przywitać go inaczej. Jakie są najpopularniejsze miejsca do spędzenia Sylwestra na świecie? Na przykład w Rio de Janeiro w sylwestrowy wieczór spotyka się prawie trzy miliony ludzi na rozświetlonej plaży Copacabana. Ogromną popularnością cieszy się także Nowy Jork. Tradycja sylwestrowej zabawy na Times Square ma już ponad sto lat. Około miliona Nowojorczyków i turystów niezmiennie co roku gromadzi się na skrzyżowaniu siódmej Alei i Broadwayu, aby tłumnie świętować wejście w nowy rok. Druga pod względem wielkości impreza sylwestrowa odbywa się w Sydney w Australii. Tu nowy rok mieszkańcy i turyści witają zdecydowanie wcześniej niż w innych zakątkach świata. Doskonała pogoda i wysoka temperatura pozwalają cieszyć się nadejściem nowego roku na plażach i jachtach. Dużą popularnością cieszą się także Hongkong, Dubaj oraz Edynburg, gdzie nadejście nowego roku świętuje się aż przez cztery dni. Od dwudziestego dziewiątego grudnia do pierwszego stycznia odbywa się coroczny festiwal Hogmanay, czyli ostatni dzień roku, który przyciąga tysiące Szkotów i turystów z różnych krajów. Niezależnie od tego, gdzie będziemy się bawić, pamiętajmy o panującej pandemii i przestrzegajmy kilku ważnych zasad zalecanych przez ekspertów. Podczas zabawy sylwestrowej nie należy przekazywać sobie telefonu, by po kolei składać życzenia. Nie powinno też się wymieniać pocałunków i uścisków z osobami, z którymi nie mieszka się pod jednym dachem. Trzeba unikać dzielenia się kieliszkami i sztućcami i lepiej nie urządzać szwedzkiego stołu, tak radzą eksperci.
Zachęcają też do tego, by nie stukać się kieliszkami podczas wznoszenia toastu. Następna rekomendacja to wietrzenie pomieszczeń. Okno powinno być cały czas uchylone, a co pół godziny otwierane na oścież. Przeglądem prasy kończymy czwartkowe wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.